Jak prawidłowo stosować kosmetyki Mary Kay? Dziś o tym, jak nakładać błyszczyki do ust. I na przykładzie błyszczyku Pink Ballerina zobaczysz aplikację. Błyszczyk ma na końcu buteleczki ma ogranicznik, który pozwala na uniknięcie nabrania zbyt dużej ilości produktu i to jest świetne przy błyszczykach, a aplikator jest bardzo, ale to bardzo precyzyjny, więc z łatwością na pewno nałożysz na swoje usta. Ja zaczynam od górnej wargi, dlatego że na samym początku i tak produktu jest najwięcej na aplikatorze. I rozprowadzam po całych ustach. Nie wiem, czy widzisz to, co tutaj ma miejsce, ale zrobiłam dwie rzeczy. Po pierwsze, wyjechałam poza linię ust i zrobiłam to celowo. Taki manewr pozwala na uzyskanie takich bardziej soczystych ust, a także wypełniłam środek, co bardzo często kobiety pomijają. Tylko prawidłowa aplikacja daje zadowolenie, tylko prawidłowe stosowanie daje efekty, które gwarantuje firma. Jeśli potrzebujesz więcej takich porad, zapraszam Cię, zaobserwuj mój profil.